Tak uczynię nas w sowieckich czasach. Jeśli coś Wam za miedzy radzą, to róbcie na odwrót. W życiu bywa różnie, ale najważniejsze to nie panikować. Nie rozumiem tych, którzy rekomendują dziś izolację, zamknięcie. Trzeba pracować tak, jak zawsze to robiliśmy. Szczególnie przyjemnie jest patrzeć w telewizji. Ludzie pracują na traktorze, nikt nie mówi o wirusie. Tam traktor wyleczy wszystkich, pole wszystkich wyleczy. Ostrzegłem Ministerstwo Zdrowia, żeby lekarze skupili się na innych chorobach. Jest wiele problemów, które trzeba rozwiązać, a nie zamykać granice i zaganiać ludzi do domów. Jeśli jest szczyt wirusów, bakterii i innych zarazków, Trzeba wychodzić na dwór, oddychać. Trzeba oddychać świeżym powietrzem, wietrzyć mieszkanie. Zamykanie ludzi w mieszkaniach to nie metoda. Zabijamy ich w tych mieszkaniach. My granic nie zamknęliśmy. Nie zamknęliśmy ich z żadnym państwem. Ja nie mówię, że tam w Witebsku jest katastrofa. Nie. Jak to zawsze powtarzam, rejon Witebska to inny klimat. Żona zdrowa, żyło z nim przecież. Córka też zdrowa, bo one są odporne, a on biedaczek nie wytrzymał. Ludzie sami powinni o siebie zadbać, szczególnie staruszkowie. Ci młodzi to już odchorowali, przeżyją tego wirusa. Wódką trzeba nie tylko myć ręce, ale warto też w ciągu dnia tak 40-50 gram czystego alkoholu przyjąć, żeby wytruć tego wirusa. Chodźcie do sauny, suchej, tak 2-3 razy w tygodniu, to też pomaga. Chińczycy nam powiedzieli, że ten wirus w temperaturze powyżej 60 stopni ginie. Jeżeli dziś wydarzyła się tragedia w gospodarce i w zdrowiu ludzi, to kto zagwarantuje, że jutro nie będzie gorzej? Wszystkie takie wydarzenia jak... Wojna, epidemia, pandemia to lekcje. Myli się nauczyliśmy. I my przekażemy ludziom tę lekcję.